Nie, nie, pokaż.
Ja zdążę.
Zakładaj!
Już kręcisz?
No. No niech to on podpali, mówię!
Ty nie założysz.
Dobra, masz. Tylko mi tam nic nie spal. Zasłoń ręką, to będzie lepiej.
Już.
Już?
No.
O kurczę! Co zostało? Ej, nie!
No trudno, pokaż jeszcze raz.
Daj, ja założę sobie.
Może teraz się uda.
Ja pierdolę.
Wyszło, o kurwa.
Podejście numer dwa.
Dalej kręcisz?
No.
Już?
Tak nie trząs, to byłoby lepiej, wiesz?
O kurczę!
Czekaj, jeszcze raz.
Czekaj, bo mi zarzuciło.
<laughs>
Ja sobie założę sam.
Nie, nie, spoko.
Nie!
No nie, wy...
Nie! Nie, co ty?
No pokaż.
Dobra, ej, podpalę, ja sfilmuję wybuch.
Nie.
Ty czekaj, to, jest, to akurat wybucha wysoko, także luz.
Co ty, nie.
Jak was
Ej, ty sobie z tym załóż.
Czekaj.
To załóż właśnie. Nie, ja ci to założę.
O ja pierdolę!
Czaskę mu rozjebę.
Ej, nie wyjebie hełmu?
Nie, hełmu nie powinno wyjebać.
Czekaj, czekaj, muszę zobaczyć, jak to zamontować.
Ale mu bębenki, bębenki mu pierdolną. Szyb, serce, oczy, mózg.
Czekaj! Ej, nieruchomo stój! Nieruchomo stój! Ej, pochyl lekko głowę do góry.
Ja pierdolę, nie!
Do góry!
Kurwa.
I nieruchomo tak trzymaj. Nie, czekaj trochę. I tak nieruchomo trzymaj. Nieruchomo trzymaj.
Jak idiota!
Trzymaj nieruchomo!
Odejdź!
Nieruchomo! Nieruchomo!
Mam to! Brawo!
O! Jak to wyglądało?
Trzy. Dawaj!
Jak urwało ty!
Piona!
<laughs> Dobra, kurde, Masz jeszcze?
To je, jeszcze raz, jeszcze raz. Ale jak to wyglądało w ogóle?
Woo!
Kręcisz dalej?
To i nagle błysk tylko, nie?
Ej, czekaj, bo nie masz tego!
Ja.
Podtrzymywacza! Czekaj, ja to zamontuję wszystko jakoś. Tylko pamiętaj, nieruchomo.
No. To już teraz bez rąk. Albo nie, bo ogłuchnę. Chuj.
Czekaj, nie ruszaj. Dobra, nie, nie ruszaj! Nie ruszaj teraz! Nie ruszaj!
Wow!
O! Kurwa!
Ej, fajne.
Aaaa!
Myślę, że nie porabali.
Ej, to masz tylko jeden filmik?
Mau!
O bo...
Trzy minuty już trwa.
Ty, gdzie wulkanik?
Ja żyję!
Wulkanik poleciał w kosmos, ty!
Ja.
A jakie wrażenia po tym?
Jakby ci coś nie podstałem, tak może.
Ale jebie ścianą, stary.
Ale mój jest.
Ale potem...
Borczuki!
A to to tak tam słyszałem.